Zrobimy im ten psikusa?
Oj, zostaw, przestań.
Dawaj, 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 zrobimy im psikusa. Cicho bądź teraz. Przepraszam. Przepraszam. Chciałem przeprosić waszą trójkę w swoim imieniu i kolegi. Co prawda ja bardziej zawiniłem. Wracajcie.
<laughs> Dokładnie tak.
Sorry, nie mogłem się powstrzymać. Musiałem to zrobić. <laughs>
Fabryka strzykawek i igieł, to tutaj powstawały produkty, które trafiały do szpitali i gabinetów lekarskich w całym kraju i za granicą. Z czasem jednak coraz cięższe długi wobec ZUS, kontrahentów i gminy zaczęły przygniatać przedsiębiorstwo. Produkcja spowalniała, hale pustoszały, a echo maszyn zastąpiła głucha cisza. W 2010 roku zapadł wyrok. Fabryka, która przez dziesięciolecia była sercem tej społeczności, została zamknięta. Teraz dawny zakład popada w kompletną ruinę za sprawą wandali. Zresztą sami zobaczcie, zapraszam was do środka.
Setki,
Strzykawek.
setki, tysiące. Spójrzcie na to.
I to jest tylko jedno pomieszczenie, moi drodzy.
Spójrzcie tylko na to.
Ile się marnuje tutaj.
Chłopie, to jest kilka tysięcy, a my jesteśmy dopiero w pierwszym pomieszczeniu.
Dobra, moi drodzy, idziemy dalej. Wybaczcie, że tak robię zdjęcia w tym środku, ale mam kamerę dosłownie na wyczerpaniu. Więc będę pewnie zakręcał wam telefonem. Tutaj macie jakieś dokumenty. Wszędzie są dokumenty komputerowe. Troszeczkę już tu jest zniszczone. Ja tu byłem jakiś czas temu, chyba nawet ze 3 razy. Ale chciałem z Tomkiem przyjechać, no a akurat teraz się nadarzyła okazja, bo mieliśmy tu.
Wiesz co, zobacz, jak to świetnie wygląda. Spójrz, jak przybliżysz kadr, spójrz tu w kamerę, nie? Na zielonym tle ten monitor, nie? Nie wiem, ale fajny klimat. Ale to nie jest farba, słuchajcie, tylko to jest taki już permanentny grzyb. Ale zobacz na zbliżeniu. Patrz na to. Zobacz. Wygląda, jakby trawa porastała
Tak, dokładnie.
ze ściany. Szok, nie? Co natura potrafi zrobić. Odpowiednie warunki.
Tu mieliśmy tablicę kreślarską. Oczywiście popodpisane już. Tutaj mamy laboratorium jakieś pierwsze. Tamte będzie ładniejsze to laboratorium, ale zobaczcie. Mnóstwo dokumentów, papierów,
Karty technologiczne, próby, surowce. Wszystko tu jest.
kalki. Już nawet nie będę, wiecie co, zasłaniał nazwy tej firmy, bo ten budynek już jest tak splądrowany, że...
Spójrzcie, pracownia biologiczna. Dziesiątka.
Mhm.
Pełno dokumentów jeszcze na półkach.
Ja będę dogrywał niestety.
I tu jest w ogóle taka ciekawa, nie wiem, czy to jest wirówka? To chyba wirówka, nie?
Chyba wirówka, tak.
Takie cudo natury.
Tutaj mamy
Spójrzcie na to.
próbki.
Tak się odkręca
To się podniesie do góry.
i do góry. I tutaj, tak, to chyba wirówka jest. Przynajmniej tak wygląda.
Mhm. Tu się też. Nie sądzę, żeby to działało jeszcze, jakby pewnie to odpalił. Bo ona przecież nie jest jakoś specjalnie zniszczona. Tutaj mamy jakiś...
To jest ciekawe, widziałeś?
A co to jest?
Pojemnik na odpady medyczne i tam pełno jakichś strzykawek w środku.
Pojemnik na...
Widzę przez tą szczelinę, nie będę dotykał tego, bo ja rękawiczek nie wyjmowałem. Wolałbym tego nie dotykać.
Ja idę jeszcze zdjęcie tej wirówki zrobić.
To są takie szalki, mi się wydaje, zobacz, z jakimś czymś w środku. Nie wiem, czy to pod mikroskop, czy to próbki są.
Tak, chyba tak, jakieś próbki.
To są próbki po prostu, wiesz?
Mhm.
Fajne, nie? Czekaj, wezmę tylko, sumuję to. Może będzie widać. Tak, to są jakieś próbki czegoś, ale nie wiem, co to jest tam w środku. Tu jest chyba toaleta.
Mhm. Tam jest.
Ale zobacz, zostały buty. Patrz, widziałeś?
No te buty to było od samego początku.
Drewniaki.
Tutaj nawet, moi drodzy, produkowali części do Fiata 126P. Na samym początku jeszcze, przed tym jak zaczęli się zajmować produkcją igieł. To produkowali części plastikowe do Fiata.
Czyli tutaj czyli docelowo tutaj były produkowane strzykawki, tak, igły.
Tak.
Tu mamy...
Później, bo później ta firma znowu zaczęła upadać I więc rząd zadecydował, że jeżeli będziecie produkować strzykawki, to my nam damy dofinansowanie. No i firma zaczęła się podnosić, podnosić, podnosić. A później znowu zaczęły się kłopoty. Zresztą zejdziemy zaraz na dół, to zobaczycie dokumenty, na ile milionów to było zadłużone. To tak w wielkim skrócie ta historia.
Ciekawe. Tu widzę kalendarz
2008 rok.
2008, tak.
Tutaj mamy jakieś rozpiski, ala strzykawki 20 ml plus igła. Strzykawki 20 ml. Dobra, moi drodzy, ty nie podpowiadaj. Moi drodzy, co to jest?
Mogę podpowiedzieć, czy...
Nie, właśnie o to chodzi, żebyś nie podpowiadał. To ma widzowie zgadnąć. Co to jest?
Bo ja sam do końca nie wiem, ale domyślam się. Mogę?
Coś, czego nienawidzę.
Welflon?
Tak.
Welflon to jest. Bo ja tak szczerze nie miałem nigdy welflonu wkuwanego.
Ja miałem właśnie, dlatego nie lubię tego strasznie.
I nie wiem, czy widzicie, ale ta igła jest naprawdę grubaśna.
Mhm.
No, więc mało przyjemna rzecz pewnie.
Wow, wow.
Poczekaj, zbliżenie. Zbliżenie.
Zobaczcie.
Jest igła. Potężna.
Mnóstwo tych strzykawek.
I kolejne laboratorium, tak jak
I tutaj, z tego co ja pamiętam, tak, tutaj też były strzykawki, no.
pracownia biologiczna.
Zobacz, całe pudełka i to jeszcze nie otwarte pudełka świeże, widzisz?
Mhm.
Na dole nawet masz. Z igłami tutaj. Tutaj masz te welfrony całe, zestawy.
Tak, tutaj są całe zestawy właśnie, to ciekawe. Ale tu śmierdzi tym szpitalem.
No, bo jest, tak, bo jest o te laboratorium obok, jest z niego prawdopodobnie też śmierdzi.
Jakimś środkiem odkażającym tak ostro daje. Czuję się trochę jak właśnie w szpitalu, wiesz?
Mhm.
Patrz, tutaj jest ten. Jakaś chemia została. Fenol. Nieźle.
I tu macie główne laboratorium.
Tutaj.
Mhm. Uwierzcie mi, że jeszcze 2 miesiące temu było praktycznie nieruszone.
Powiem Ci, że zapach
No, drażni w nos.
drażni, no.
Dlatego nie można tu być za długo.
Spójrzcie. Wszystko rozbite, porozlewane. Tu na podłodze jest pełno rozlanej chemii, wiesz? To tak śmierdzi.
A, widzę to.
No. Daję po nosie równo.
Nie, no dobra, nie powinniśmy tutaj za długo chyba siedzieć, wiesz?
Ja się stąd ewakuuję.
Nos wykręca.
Tu są archiwum próbek z dużą ilością igieł. Nie wiem, czy chcesz tam wchodzić.
A powiedz mi, gdzie? Tutaj?
Tu.
Archiwum próbek?
Zobacz.
Wow.
Podłoga.
Wow, ile igieł. Fu, fu, fu. Szok. A skąd mówisz, że jakieś dźwięki dobiegają?
Stamtąd.
Stamtąd?
Tak. Jak ja tu byłem, to jedyne wejście to było rozwalone dykta tu. Nie można, te drzwi nie były otwarte. Prezes zarządu.
A, słyszę, no. Przed chwilą słyszałem uderzenie. No.
No właśnie.
A to gdzieś na dole jak gdyby. Widzisz? Otwórz te drzwi. Jedyne zamknięte.
A, to ta sala fajna konferencyjna.
Nie, ale nie ma nikogo. Tam jeszcze są zamknięte drzwi. A może to to okno przeciąg robiło, wiesz? Pomyślałem, że jak zamknięte drzwi, że ktoś tu po prostu siedzi, nie? A to przeciąg chyba.
Mhm.
Jeszcze zajrzę tutaj.
Nie wiem, czy tam coś jest, wiesz? Tak szczerze.
Kolejny pokój. Ta, takie jakieś prezesowskie trochę, nie?
Tam był gabinet prezesa.
Jakaś dyrekcja, te sprawy.
Nie, to już jest w stanie po prostu agonia. Tu jest wyjście, samochód stoi. A tutaj chyba był ten pokój sekretarek, czy tam.
Mhm.
No, tu wszystko cieknie z dachu. Przecieka dach.
Te. Tam kapie, nie? Dzisiaj deszcz pada, więc... Tu kuchnia. Kompletnie zdemolowana.
No pewnie trochę jeszcze, pewnie trochę tak. Damska, męska, a tu jest pokój prezesa.
Ten?
Tak, prezesa zarządu. I tu były te dokumenty na zadłużenie firmy na kilka milionów złotych.
Prezes. Tak, ale powiem ci, jakiś najbardziej ubogi ten pokój. Jak na prezesa, nie?
No już poroznosili, bo tu naprawdę była duża ilość dokumentów świadcząca o Bankructwie tej. Proszę bardzo, licytacja nieruchomości. Widzisz? Mówiłam.
Doręczenie obwieszczenia z licytacji nieruchomości.
2010 rok.
2010, tak. Komornik sądowy.
Ostateczne wezwanie do zapłaty 30 tysięcy.
Mhm. No.
Mówiłem, że nie ściemniam i nie kłamię. 85 600.
O, tu już masz konkretną kwotę.
31 sierpnia 2010. I moi drodzy, tego tu było, uwierzcie mi, że dużo, dużo więcej, tylko że pewnie powynosili stąd papiery.
Dobra, chodźmy dalej może, co?
No, schodzimy piętro niżej.
Dobra, bo my chodzimy w odwrotną stronę, czyli od góry w dół.
Tak. Przejdziemy to, moi drodzy, tak na szybko.
Może na parter.
Ale to będzie zejście na parter. Dziennik ustaw, proszę bardzo.
Jakaś dziwna walizka po czymś.
Raport produkcji.
Wow.
Proszę bardzo. Tu na pewno siedział jakiś prawnik. No to mogę nawet...
Mhm. Dzienniki ustaw, zobacz, z każdego roku. Więc na ostro.
Kawałek radia.
Mhm.
Dyskietki.
Tutaj nie świecę, bo blok mieszkalny jest obok.
Pomieszczenie. Dokumentów.
Kasę pancerną masz?
Mnóstwo dokumentów.
Mhm. Wszystko zostawione.
Przecież tu jest tyle danych osobowych, że
No. Takie firmy jak się likwidują, to nigdy o takie rzeczy nie dbają, no bo pewnie już są na skraju bankructwa, a to też kosztuje.
to już mają, no.
To też kosztuje, nie? Usunięcie tego wszystkiego.
Oh yeah.
Sorry, nie mogłem się powstrzymać, musiałem to zrobić. Nie? <laughs>
Ten jeszcze buta z mojego do No ja się wystraszyłam, ja sobie za nią, on nagle z tyłu złotnie biegnie, nie?
Nie?
Ja się wystraszam jednocześnie.
Ale postarałem się.
Nie mógł se darować, no.
Dobry był.
Po prostu nie mógł se darować.
Dobra, to wbijajcie się.
Eksplorujecie tutaj? A nagrywacie?
Tam my mamy tylko dół do zrobienia i spadamy, tak, tak.
Jeszcze tylko parter jest.
Spoko.
A nagrywacie to na YouTube?
Mhm.
Tak.
Ja poproszę kanał.
<laughs>
Są trzy.
Możecie być na filmie, jak uciekacie.
Jasne!
<laughs> Tak, okej.
Ja bardzo chętnie!
Michał idzie pierwszy, Natalia druga, ja stoję za nimi i nagle ktoś krzyczy, a ja stoję w miejscu, a oni
No bo
<laughs>
uciekają.
on zaczął się odwracać, a ja ten, nie wiedziałam, co robić, no to też się odwróciłam i buta jeszcze mi zdjął.
Dobra, wszystkie trzy są, dobra.
Dziękuję, proszę.
Spoko.
Ja tylko stoję.
Tomek to twoje.
Nie krzyczcie już tak.
Nie, nie, już luz.
Dobrze.
No.
Już możecie iść, nikogo nie ma.
Nie ma, na górze można ten działać.
Dobra, dzięki, ja potem obejrzę ten film.
Dobra, dzięki.
Dobra, dzięki.
Miłego.
Miłego.
Miłego.